Hejka kochani, tutaj Oliwka z kanału Cookie Mint. Witam Was serdecznie na moim kanale w dzisiejszym odcinku, w którym razem ze mną będziecie pakować się na wyjazd. Tutaj już mam przygotowaną walizkę, chociaż na razie ją odstawię, ponieważ planuję zacząć od takiej części pielęgnacyjnej, od kosmetyków. Dlatego mam też tutaj już kosmetyczkę. Ona jest taka dość spora, nie jest jakaś olbrzymia, ale nie jest też taka mała, jak na przykład biorę sobie do szkoły. Więc myślę, że większość powinna pomieścić, a takie jakieś większe produkty typu, nie wiem, płyn do mycia, szampon do włosów, ewentualnie ułożę sobie gdzieś indziej w walizce. Ja od razu powiem, że pakuję się teraz na tydzień, w sumie to na 6 dni, na wycieczkę klasową, ponieważ razem z klasą jedziemy w góry. Ja to nagrywam dosłownie chyba 3 godziny przed tym, jak wychodzę z domu, jadę na peron i potem już stamtąd jedziemy sobie na drugi koniec Polski, ponieważ ja mieszkam nad morzem. Będziemy pociągiem jechać 10 godzin, więc niezła wyprawa, trasa dość długa, ale myślę, że będzie fajnie. Ja kocham się pakować, uwielbiam naprawdę, więc dla mnie to jest czysta przyjemność, dlatego też już teraz myślę, że możemy przejść do rzeczy. Zacznę od kosmetyków do makijażu. Na samym początku mam tutaj dwa podkłady i biorę dwa, dlatego że jak pewnie widzicie, jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy, a moja skóra ma kolor między nimi, więc je mieszam. Dzięki temu nie muszę ich nakładać tyle, żeby na pewno wszystko, całą twarz sobie tym pokryć, tylko czas sobie nakładam po prostu jakby tutaj tak na środku twarzy, tutaj tylko to rozblendowuję, żeby nie miała takiej maski, bo po prostu nie lubię czegoś takiego. Dalej biorę puder, on jest fajny, ponieważ jest w kamieniu, tutaj jest jeszcze lusterko i w środku gąbeczka, więc to się czasami przydaje. Ja go kupiłam sobie tak na próbę, okazało się, że jest bardzo fajny i dość tanie, bo kosztował chyba tam 25 zł max, drogeryjny, więc ja Wam polecam. Biorę również sobie bronzer, który jest już na wykończeniu, ale to jest mój ukochany, więc już go na razie dokończę. Do tego jeszcze róż, też taki maluteńki. On jest fajny, bo to jest właśnie wersja mini z Benefitu, uwielbiam go i łatwo mi się właśnie wszędzie zmieści. Już się kosmetyczka robi coraz cięższa. Biorę sobie również taką jedną paletkę z cieniami, tylko dlatego, żeby nie brać tej mojej, której używam na co dzień, ponieważ ona jest dość duża, a ja potrzebuję na dobrą sprawę tylko jednego albo dwóch cieni max. Dlatego biorę sobie taką, ponieważ ona tutaj ogólnie ma jakieś rozświetlacze i tak dalej, a ja sobie będę używała tylko tego. I tego potrzebuję do szczęścia, dodatkowo mam jeszcze lusterko. No a jest mała, więc nie zajmie mi dużo miejsca, przy okazji nie muszę się martwić, że ona się jakoś pobije w transporcie, że cienie się pokruszą, bo to jest paletka, której nie używam, tylko sobie ją tak po prostu wzięłam na zastępstwo, że tak to nazwę. Dalej pędzelki, ich w sumie nie ma zbyt dużo. Mam pędzel do brązu, do różu, dwa do cieni i jeszcze jeden do brwi. Jeśli chodzi o podkład, to go nakładam albo palcami, albo gąbeczką.
A puder nakładam sobie właśnie również tym aplikatorem, więc tyle pędzli mi wystarczy w 100%. Do tego biorę jeszcze tusz do rzęs. Ostatnio do niego wróciłam, bo mój poprzedni się skończył i stwierdziłam, że sobie przetestuję, czy on nadal mi się sprawdza, bo już długo go nie używałam i okazało się, że tak, taki z Banana Beauty, on jest bardzo fajny. Tylko ma matowe opakowanie, więc się brudzi od jakichś pudrów i tego się nie da domyć, no ale tusz to tusz. I konturówka, taka z NYXa. Ona jest brązowa, ale ten odcień jest na tyle delikatny, że perfekcyjnie podkreśla usta, a nie jest taka za wyraźna, dla mnie po prostu okazała się idealna. A kupowałam ją w ciemno, ponieważ nigdzie nie było testerów i jestem mega zadowolona z tego, że się okazała taka fajna. Lecąc dalej, biorę sobie błyszczyk, mój standardowy, ten sam, który brałam do szkoły. Prawie mi spadł cień do brwi, jeszcze by się potłukł. Taki z L'Oreala i do tego zalotka, która się zepsuła, ale zapomniałam kupić wczoraj nowej, więc wezmę tą, bo ona jako tako działa, tylko coś w niej połamałam i ten mechanizm nie działa i po prostu trzeba ją tak samemu jakby bardziej ściskać. Nie ma takich sprężynek, jest luźna, nie wiem jak to nazwać. Więc ona niby działa, niby nie, dobrze się jeszcze sprawdza, zapomniałam kupić innej, więc muszę sobie poradzić z tą. Lecąc dalej, biorę sobie jeszcze coś, bez czego nie mogłabym dosłownie pojechać, czyli po pierwsze opakowanie na soczewki, a po drugie płyn. On jest taki nie za duży, nie za mały, w sumie jest jego połowa, więc też nie jest jakiś ciężki, dlatego też tutaj ląduje do środka. Dalej mam jeszcze maszynkę, też tutaj ląduje. I biorę sobie jeszcze soczewki, dlatego że w trakcie wycieczki minie miesiąc tych moich, dlatego po prostu potrzebuję wziąć sobie już kolejne. Maść na twarz, również sobie ją biorę. Ona jest taka do stosowania punktowego, nakładam sobie ją na noc i rano po prostu zmywam to, co zostało. Wkładam ją również do kosmetyczki, która jest już serio ciężka i dość pełna. Płyn do soczewek jednak sobie zostawiłam i chyba go wsadzę osobno. Szampon i odżywka. Plus jest taki, że tutaj mam opakowania, w których są już takie resztki, że one nie są pełne i mega ciężkie, ponieważ nie było miniaturek, no a akurat ta seria mi się mega sprawdza, dlatego też sobie biorę odżyweczkę i szampon. Nie mogłoby się obejść też bez płynu do zmywania makijażu micelarnego. Ja tutaj mam taki dwufazowy, on mi tak idealnie zmywa rzęsy, jestem zachwycona. A przy okazji jest mały, więc sobie też go biorę. I w bardzo podobnych opakowaniach po pierwsze żel do mycia twarzy, a po drugie taki nawilżający żel. Biorę sobie również perfumy moje ukochane, już są w połowie zużyte, nie wiem ile jeszcze pociągną. Waniliowe z Sephory i do tego jeszcze antyperspirant. I już tutaj ledwo, ledwo się wszystko mieści. A do tego biorę sobie jeszcze dwie klamerki, w sumie to klamry, bo są dość spore do włosów, jedna taka różowa, a druga brązowa w sumie pod kolor bluzki, bo one się zawsze przydają, a oprócz tego jeszcze gumka do włosów i chyba sobie jeszcze wrzucę kilka takich mniejszych luzem do kosmetyczki, żeby na wszelki wypadek mieć. I teraz pytanie, czy to się zapnie?
Uwaga, położę sobie na kolanie i... Ej, nie. Ta klamra tutaj się nie mieści. Wszystko się zmieściło, a oprócz tego widzę, że jeszcze chyba nie pokazałam żelu do ciała. Mam taki z The Body Shop. Tak, z The Body Shop. On bardzo ładnie pachnie, tak świeżo, owocowo, więc super. No i też nie jest jakiś wielki, więc się sprawdzi idealnie. No i teraz coś, co w sumie jest w podobnej kategorii co te wszystkie rzeczy, ale nie jest kosmetykiem, czyli muszę odpakować taka mini suszarka do włosów. Ja swoje włosy zawsze suszę, bo mi się lepiej wtedy układają. I tutaj właśnie jest taka mała, mała, ale naprawdę mega, mega mocno wieje, więc myślę, że sprawdzi mi się pewnie podobnie jak ta moja standardowa. Ważne, że jest. Wkładam ją tutaj do tego etui, woreczka. No i gotowe. Więc kosmetyczka spakowana, no a te większe rzeczy będę sobie układała gdzieś w walizce, no bo tutaj się już nie zmieściły. W sumie to zajęłoby całą kosmetyczkę. Ubrania mam już przygotowane, oprócz tego jeszcze wzięłam maseczki i żel antybakteryjny obowiązkowo. I zacznę od spodni. Wzięłam sobie pierwsze takie luźne, bardzo fajne. Dalej mam skórzane, jasne dżinsy, takie mam jeans, tutaj są takie dłuższe, też luźne, ale też dżinsy. I na sam koniec takie kremowe, więc to są już wszystkie pary spodni. Teraz tak, wzięłam sobie topy. Jeden kremowy i jeden taki miętowy, a oprócz tego taki. I ten kremowy planuję sobie ubierać tak pod spód, jak będzie chłodniej, bo do tego tutaj mam jeszcze takie leginsy i myślałam, że jak będzie zimno, to będę te leginsy zakładała sobie pod dżinsy i będzie mi po prostu ciepluteńko. Dalej mam tak sweterek taki liliowy, brązową bluzę, on ma taki fajny materiał. Bluzę granatową, teraz ciężko mi jest ją pokazać, bo to już wszystko jest złożone i przygotowane, ale może tak przełożę. Z kołnierzykiem ona jest. Taka fioletowa i na samym dole jeszcze biała. Jej pewnie już ją możecie kojarzyć ode mnie, bo bardzo ją lubię. I tak, bluz biorę sporo, ponieważ pogoda jest już, jak wiadomo, jesienna, dlatego one się przydadzą. A oprócz tego mam tutaj jeszcze taką jedną bluzeczkę. Ja ją sobie wzięłam na wszelki wypadek. I ona jest niby krótsza, ale jednak ma długi rękaw i ciężko mi ją rozłożyć i ma taki dekolt prostokątny, o, teraz widać. Więc nie wiem, czy ją będę ubrać, nie wiem, czy będzie okazja, ale stwierdziłam, że sobie wezmę, bo w sumie pasuje do większości spodni i może sobie ją założę, a może nie, zobaczymy. Dalej mam jeszcze tak ręczniczek do twarzy, taki jeden mniejszy ręcznik i jeden taki duży z mikrofiber, bo one mało miejsca zajmują i bardzo szybko schną. Dalej piżamki, taka długa, duża koszula nocna i taki słodki komplet, on jest w chmurki, w bardzo ładnym kolorze.
O, wszystko musi być pięknie złożone, już nie jest. Halo. O, dobra, jest dobrze. Biorę sobie również skarpetki, jeszcze będę musiała dołożyć bieliznę. Oprócz tego obowiązkowo klapki i do tego strój kąpielowy, ponieważ planujemy aquapark. Wzięłam sobie też taki czepek kąpielowy, bo on się czasami przydaje, jak chce się na przykład wykąpać, wziąć prysznic, ale nie chcę moczyć włosów, więc sobie go wzięłam, może się przyda. No i to są już wszystkie ubrania. Teraz jeszcze elektronika, pokażę wam tak na szybko. Ładowarka do telefonu obowiązkowo. Do tego jeszcze słuchawki. Ładowarka do powerbanków, bo właśnie sobie biorę, tak, trzy, jak dobrze widzicie. Pierwsze, które sobie w ogóle znalazłam, bo po pierwsze jedziemy ponad 10 godzin, po drugie nie będzie w pociągu kontaktów, no i przydadzą się pewnie mi, może też któryś z dziewczyn, ale chyba wszystkie biorą. W każdym razie stwierdziłam, że sobie wezmę tak na zapas. Oprócz tego jeszcze mam kabelek do powerbanków, bo on ma zwykłe USB, a ta moja ładowarka zwykła ma typu C, więc musiałam wziąć jeszcze kolejny, dlatego kabelków jest tutaj dość sporo, już się plączą, ale to już jest chyba wszystko właśnie z takiej elektroniki. Cała połowa walizki jest już zapakowana, tutaj mam moje wszystkie ubrania. No a została jeszcze druga i tutaj wsadzę większość pozostałych rzeczy, jakieś ręczniki, klapki, pewnie część kosmetyków, no i zaraz zobaczymy, co się tutaj jeszcze zmieści. Pokażę Wam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, którą też biorę i kupiłam ją niedawno właśnie z myślą o wyjeździe. Jest to taki szaliko kaptur. Go się zakłada po prostu pod kurtkę, na ubrania, na Waszą stylizację. No i macie szalik i kaptur do założenia od razu w jednym. Ja na przykład mam jedną bardzo, bardzo fajną kurtkę, która jest super ciepła, ale nie ma tego kaptura, więc tutaj to będzie idealne po prostu dopełnienie, dlatego to też ze sobą zabieram. Muszę to złożyć, ale jedną ręką dość ciężko. Mam jeszcze taką pelerynkę przeciwdeszczową i chciałabym tutaj jeszcze zmieścić bejsbolówkę, ale nie mam pojęcia, czy się zamknie walizka, więc trzymajcie kciuki i teraz spróbujemy. Dołożyłam też sobie jeden strój kąpielowy, bo stwierdziłam, że fajnie mieć dwa do wyboru w razie czego. I jeszcze kapciusie, tak na dopełnienie po prostu wszystkiego. Ta walizka jest dosłownie pełna po brzegi, nie wiem, czy się zamknie, ale oby. Pakowanie już powoli dobiega końca, teraz czas na jedzenie. Oczywiście nie będę tego wszystkiego jeść sama, na stówę będziemy się razem dzielić i jeść ogólnie razem. Tak, wzięłam sobie pierniczki, miałam na nie ochotę wczoraj w sklepie. Bułeczki mleczne, krówki, takie wafelki w czekoladzie, chipsy, dwa Seven Daysy, muffinkę, liony, tutaj jest takich 5 małych, jeszcze jeden Seven Days, pieguski moje ukochane. No i tutaj na śniadanie wzięłam sobie na wszelki wypadek takie dwa dżemy, bo ze śniadaniami bywa naprawdę różnie na wycieczkach.
I do tego, tak, serek Almetty w takiej wersji miniaturowej i jeszcze taki czekoladowy serek kanapkowy. I to jest już wszystko, a do tego część rzeczy zapakowałam już do jednego plecaka, no i teraz zostało mi już tylko jedzenie, które zapakuję sobie do takiego worko plecaka i to już jest wszystko w sumie, co muszę wziąć. <gasps> Jeszcze szczotkę. Tak, koniecznie szczotkę, to ją pewnie zapakuję jeszcze tutaj albo tutaj, zobaczymy. Wszystko udało się zapakować, walizka dosłownie cudem się zamknęła. Ja sama, jak już na nią patrzałam, to myślałam, że chyba się nie zamknie, więc ona jest idealnie zapełniona po same brzegi. Do tego jeszcze mam tutaj ten plecak i ten workoplecak. No i to jest już wszystko, co ze sobą zabieram. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Może komuś umilił pakowanie, może niektórym dał pomysł, co ze sobą zabrać. A myślę, że niektórzy sobie go zobaczyli po prostu tak z ciekawości, dlatego...
Jeszcze Oliwka ten, kanapki.
Dziękuję. Dziękuję. Właśnie mama mi jeszcze dała kanapeczki na drogę. Oprócz tego wszystkiego, co oczywiście sobie wzięłam. Więc tak, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, zobaczcie na moje social media, TikToka, Instagrama, bo tam jestem bardzo aktywna. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!